Rubble! Rubble! Gdzie jesteś? Hej, schowałeś mi się? Na placu budowy? Przecież się umawialiśmy. No co ty, nie mam czasu na chowanki. Mam sprawę pilną. Nie no, wygląda na to, że go nie ma. Zabrał swoją koparkę i gdzieś pojechał. A ja specjalnie tutaj przyszedłem pożyczyć od niego trochę niebieskiej ciastoliny Play Doh. Muszę naładować swoje armatki wodne. A może gdzieś ma tę niebieską ciastolinę? Chyba tam stoi. No proszę. I to aż dwa pudełka. Jakby przyszykowane dla mnie. No ale skoro Rubble się nie pojawił, no to chyba wezmę sobie tę ciastolinę Play Doh. Piękny niebieski kolor, jak woda w mojej armatce wodnej. No i przyszykuję moje armatki, żeby były gotowe w razie czego, gdyby był jakiś pożar. Dwie armatki wodne, jedna troszeczkę większa, druga troszeczkę mniejsza. Z jednej wylatują 3 strumienie wody, z drugiej aż 1, 2, 3, 4, 5, 6, aż 6 strumieni wody. Bierzemy za to niebieską Play Doh. O rany, jak jej tutaj jest dużo! Wyciągamy. Musimy ją troszeczkę ugnieść, żeby łatwiej nam się ją wciskało do środka. I wkładamy tutaj do tej armatki wodnej. Zobaczymy, ile tej ciastoliny się zmieści. Uwaga, uwaga. Mamy to! I zobaczcie, teraz wciskamy. I patrzcie tutaj do przodu, jak wyskoczy ciastolina. Ale ekstra! Spójrzcie tylko na to. Jaki długi strumień wody! Jeszcze troszeczkę przyciśniemy. Może uda się prawie całą ciastolinę tutaj wycisnąć. No i taka porcja wody w zupełności wystarczy. Możemy ją na przykład sobie tak tutaj zawinąć. I gdy będzie pożar, armatka wodna będzie gotowa. Sięgamy teraz po drugie pudełeczko z ciastoliną. Wyciągamy dosyć sporą porcję i pakujemy do drugiej armatki. Tym razem do tej. Uwaga, uwaga.
Zagniatamy. Zobaczymy, ile tutaj się zmieści tej ciastoliny. I proszę bardzo, słuchajcie, nie za dużo, bo ta armatka jest nieco mniejsza. I wyciskamy. A zobaczcie na to, jaki strumień wody tutaj pryska. Ale czad! O, słuchajcie, udało się wszystko do samego końca. O, jak ta woda tutaj pryska. Tutaj jest jej zdecydowanie więcej. I skończone. <laughs> Rubble wcale nie był mi potrzebny. <gasps> Niebieska woda, jak moje niebieskie, błyszczące oczy. I słuchajcie, kochani, ja jeszcze nie spadam do domu. Rozejrzę się tutaj. Może Rubble ma jakieś fajne skarby. O, tam, chodźcie zobaczyć. Leży coś fajnego. Jakie duże pudła z Play-Doh. O, chyba nigdy w życiu takich dużych nie widziałem. Zobaczcie na to. Czerwona ciastolina. Idealna na plac budowy. Możemy tutaj zrobić ścianę z cegieł. A tutaj ciastolina, która przypomina kamienie. Dobra, zajrzyjmy do środka i sprawdźmy najpierw, jak wygląda ta kamienna ciastolina, a później sprawdźmy, jak wygląda ta do robienia cegieł. Marshall ma ochotę jeszcze na zabawę, więc zaczynamy. To jest naprawdę chyba największe pudełko z ciastoliną Play-Doh. I w środku mamy wyjątkową ciastolinę. Nie dość, że jest bardzo, ale to bardzo mięciutka. To jeszcze, kochani, ona ma w sobie drobinki takie. <laughs> Jest taka miękka, że aż nie mogę jej wyciągnąć. O, dobra, słuchajcie, udało się. Odrobina jej tylko tam została. Wygląda jak prawdziwe kamienie, troszeczkę jak prawdziwy cement albo, o, słuchajcie, jakiś inny materiał budowlany. Spróbujmy zrobić teraz taki kamienny chodnik. Zagniatamy ciastolinę i musimy ją tutaj upchać. Dosyć mocno przyciskamy. I słuchajcie, powinno wyjść naprawdę ok. Powinien się nam pokazać taki wzór, jaki jest tutaj z tej strony. Może jeszcze trochę przygniotę. I uwaga, wyciągamy. Wow, zobaczcie! Faktycznie kamienie. Wygląda troszeczkę jak studzienka kanalizacyjna. Zróbmy jeszcze jedno i zaraz Wam powiem, do czego to wykorzystamy. Upychamy z całej siły.
Robimy taki okrągły kształt. Zobaczcie, całą ręką przyciskam i mamy to. A żeby nam się to jakoś fajnie przydało, to tutaj powkładamy narzędzia Marshalla. Jest to taki kilof, a w zasadzie też bardziej chyba taka siekierka dwustronna, która jest potrzebna podczas różnych akcji strażackich. A drugą wbijemy, o może w tę stronę. Czas na kolor czerwony, czyli ulubiony kolor Marshalla. Uuu, zobaczcie, to naprawdę wygląda jak kolor cegły. I ta ciastolina również jest bardzo, bardzo, bardzo mięciutka. O, Marshall, proszę, nie przewracaj się tutaj. Spróbujmy ją teraz wyciągnąć. Chyba znowu sobie pomogę troszeczkę nożyczkami, bo ona jest mocno tutaj przyklejona. O, słuchajcie, ona jakby miała troszeczkę inną konsystencję. I wyciągamy. Wow! To jest chyba zawartość takich trzech normalnych tubek z ciastoliną. No robi to ogromne wrażenie. I zbudujemy teraz ścianę. Bierzemy odrobinę ciastoliny. Bierzemy tę formę. Ona jest nieco mniejsza niż te kamienie. I wkładamy to do środka. Znowu musimy przycisnąć, tak aby ładnie to wyglądało. I uwaga, czy będzie taka ściana? Uwaga, uwaga, uwaga. Mamy to! Ściana, a w zasadzie mur z cegieł. Zbudujmy jeszcze jeden mur, a później postrzelamy do niego z armatki wodnej. Wow, ale ekstra! Ten mur wygląda naprawdę nieźle. Wydaje się być bardzo gruby i przede wszystkim bardzo mocny. Czy uda mi się go zbić moją armatką wodną? No dobra, spróbujmy najpierw tą mniejszą. O, słuchajcie, wody jest za mało. Woda w ogóle do tego nie dosięga. Oj, jaka szkoda. Potrzebujemy zatem większy strumień wody. Spróbujmy teraz z tym. Uwaga, psikamy. O, słuchajcie, mur już jest cały mokry. A, udało się! Ta armatka wodna dała radę. Mur został obalony. <laughs> Nie ma po nim ani śladu. To było świetne ćwiczenie strażackie. Gdyby taki mur się palił, teraz już wiem, którą armatkę wodną muszę użyć. O rany, trochę tutaj nabałaganiłem. Trzeba teraz to pozbierać, bo przecież gdy Rubble wróci do siebie, to nie będzie zadowolony, że na placu budowy ma taki bałagan. Więc upychamy z powrotem ciastolinę.
żeby nie było śladu po tym mokrym murze i zamykamy pudełko. Ale tę ciastolinę szarą, na której ułożone są narzędzia strażackie, to sobie pożyczymy, bo to jest niezły stojak taki. Myślę, że będą one świetnie wyglądać w remizie strażackiej. Zabieram również niebieską ciastolinę. O, Rubble na pewno jej nie potrzebuje. Ma tutaj tyle asfaltu, kamieni, cegieł, cementu, drewna. A że nie potrzebuję tego, jeszcze drugie opakowanie. I teraz mam zapas wody. Czy małe odwiedziny na placu budowy Wam się spodobały oraz spotkanie z Marshallem? Dajcie mi znać na dole w komentarzu, czy spodobała Wam się ta moja przepiękna maskotka psiaka strażaka z Psiego Patrolu. Słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku. Do usłyszenia! Pa, pa!